Dzień dobry Pani Justyno, niezwykle miło Panią widzieć, jak Pani czuje się w Opolu.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dla mnie to bardzo sentymentalna podróż do dzieciństwa, do młodych lat, bo na tym festiwalu się wychowałam jednak 50 plus to ja <laughs> już. A kiedyś nie było innych festiwali, było tylko Opole i był tylko Sopot. Dwa programy Telewizji Polskiej, program pierwszy i program drugi i to wszystko.
Wiele osób twierdzi, że festiwal w Opolu stracił na wartości. Jak Pani to ocenia?
Wiesz co, zmienił się świat. Czy on stracił na wartości? Myślę, że powinniśmy się cieszyć, że przetrwał jednak 60 lat z polską muzyką, więc to jest chyba fajne. Natomiast świat tak bardzo się zmienił, weszło tyle nowych festiwali, informacji, platform telewizyjnych w ogóle, koncertów, które możesz oglądać na całym świecie, a poza tym YouTube, więc telewizja w ogóle traci na wartości jako telewizja, ponieważ zmienił się świat. Ale to nie znaczy, że stracił festiwal jako festiwal. Ludzie zawsze się cieszą, słysząc stare przeboje, coś, na czym się wychowali, co jest dla nich sentymentalną podróżą. Co w tym złego? To jest muzyka. Wszyscy się cieszą, więc chyba jest dobrze.
Pani wczorajszy występ odbił się szerokim echem. Ten protest, bo ludzie nazywają, że to był protest. Jak Pani to traktuje? Czy to był protest? Jako co Pani potraktowała tą myśl samodzielnie? Co to było dla Pani?
Odpowiedź jest właśnie w tym napisie. Myśl samodzielnie. Ja nic tutaj nie mogę dodać, bo <laughs> właśnie o to chodzi. To nie jest żaden protest. To w ogóle nie jest związane z polityką, bo ja nie jestem związana z polityką. I mam to, jak gdyby jest tyle cudownych rzeczy dookoła i tyle pięknych rzeczy i tyle rzeczy się w ogóle w moim życiu dzieje, że polityka nigdy nie była w centrum mojego zainteresowania. Po prostu jest jako jedna z form życia i świata, w którym żyjemy, tak? Jeśli ktoś chce poświęcać temu uwagę, to proszę bardzo. Ja zachęcam ludzi już od lat, polecając różne książki, żeby myśleli samodzielnie, bo polityka na pewno im w tym nie pomoże. I to nie ma znaczenia, jaka strona. Najważniejsze jest to, co my myślimy, co czujemy i co chcemy zobaczyć wokół siebie. A możemy zobaczyć tylko to, co sami generujemy. Więc jeśli jesteśmy pełni gniewu i nienawiści, to gniew i nienawiść będzie nas otaczała. Jeśli będziemy pełni miłości i zrozumienia, to tacy ludzie i takie sytuacje do naszego życia przyjdą. To jest tak oczywiste i to jest pradawna wiedza nie tylko w ogóle świata, wszechświata, czy wszelkich religii, jakie ludzie wyznają. Po prostu energia podąża za uwagą. Gdziekolwiek ją zostawisz albo poświęcisz jej czas, to będziesz miał. Po prostu jesteśmy architektami naszego życia, więc nie chcesz mieć nienawiści wokół siebie, to bądź dobrym człowiekiem i nie siej nienawiści.
Mam do Pani ostatnie pytanie. Dziś na scenie wykona Pani utwór Dziwny jest ten świat. Dlaczego dzisiejszy świat jest dziwny i dlaczego ta piosenka jest w dalszym ciągu aktualna?
To nie świat w ogóle jest trudny, bo to jest trudne miejsce do życia. I jeśli już tutaj jesteś, to po to, żeby doświadczać i czegoś się uczyć. Więc nie jesteś tu przypadkiem, bo mogłeś się znaleźć w innych miejscach, ale korzystaj z tej wiedzy. I to, czego my wszyscy jako ludzie musimy się nauczyć, to to, co jest sednem tej piosenki, która uważam powinna być hymnem wszystkich narodów świata, bo tam jest jedno najmądrzejsze na świecie słowo. Najwyższy czas nienawiść zabić w sobie. Od tego zaczyna się każda zmiana, nie tylko w naszym życiu, ale i też na świecie, więc to jest tak oczywiste dla mnie. Dlatego kieruję się tą zasadą od zawsze. A nawet jak jestem atakowana, jak zauważyłeś, bo bywam z różnych powodów, to nigdy nie odpowiadam ludzi nienawiścią czy hejtem. Albo przestaję się z nimi kontaktować, bo nie chcę obniżać swoich wibracji, nie chcę mieć nic wspólnego z czymś takim, ponieważ nie muszę, jeśli nie chcę, to jest mój wybór. Albo odpowiadam w sposób retoryczny, albo pełen miłości, albo zrozumienia, że ktoś ma gorszy dzień. Nie mam w sercu nienawiści do nikogo. Po prostu do nikogo.
Uwielbiam z panią rozmawiać, ale musimy kończyć. Dziękuję bardzo.